W trybie nadzwyczajnej sesji radni dębiccy uchwalili podwyżkę za wywóz śmieci. Od pierwszego kwietnia mieszkańcy zapłacą dwadzieścia dziewięć złotych od osoby. Do tej pory za śmieci płaciliśmy czternaście złotych dwadzieścia groszy.
Ustawodawca nam tak przygotował system gospodarowania w taki sposób, iż cała odpowiedzialność spada na prezydentów, burmistrzów, którzy mają w konsekwencji przygotować, przedłożyć radnym projekt uchwał. Taki przedłożyłem na trzydzieści pięćdziesiąt. Jako miasto ogłosiliśmy postępowanie o zamówienie publiczne, rozdzielając przetargi na zagospodarowanie, odbiór i dzięki temu po raz pierwszy dostaliśmy o dwie oferty, bo tak zawsze była jedna. Ale należy podkreślić, że miasto nie zarabia na śmieciach i też nie może, nie może dołożyć do kosztu odpadów. W tym przypadku obowiązek nakazuje wyraźnie podzielenie kwoty z przetargu na opłaty od mieszkańców.
Stawka za odbiór śmieci została przegłosowana głosami rajców, którzy mają chwilową większość w Radzie, Komitetu Mariusza Szewczyka, Koalicji Obywatelskiej Ziemi Dębickiej i Wspólnoty Ziemi Dębickiej.
My jako radni PiS przedstawiliśmy swoją propozycję podziału wysokich kosztów systemu odpadowego. Wysokość tych kosztów upatruję częściowo w wojnie transportowej, którą w gminie Dębica wypowiedział Mariusz Szewczyk ze swoim zastępcą Maciejem Małozięciem. Natomiast nasza propozycja opiewała na dwadzieścia pięć złotych i wynikała z podziału tych kosztów na faktyczną liczbę mieszkańców Dębicy rzędu czterdziestu pięciu tysięcy, bo tak mówią dane G U S, dane o zużyciu wody, a także twierdzenia wiceburmistrza Sieradzkiego, że tam około dwadzieścia procent osób nie płaci za śmieci, czy radnej Barszcz, że pięć sześć tysięcy osób mamy poza, poza systemem. Więc ta kwota dwadzieścia pięć złotych to jest wtedy, kiedy wszystkich mamy objętych systemem e, odpadowym. Każda złotówka powyżej to jest tak naprawdę płacenie przez tych uczciwych mieszkańców za tych, którzy za śmieci nie płacą. A na to jako klub PiS poparcia dać nie mogliśmy.
Wywóz śmieci kosztować nas będzie dwukrotnie więcej.
Też uważam jako burmistrz i jako mieszkaniec miasta, że to jest duże kwoty, bardzo duże i, i wielu pewno mieszkańców zaskoczyło, ale no, no cóż, tak wyszedł przetarg i tak musimy. Różne były propozycje podniesienia tych cen na różne sposoby, odwody, nie odwody, no, ale zostało, to zostało w gestii Rady.
Mhm. Przewodniczący Rady Miejskiej Mateusz Cebula zaznacza, że w innych miastach podwyżka za śmieci nie była aż tak drastyczna.
Rząd kształtuje pewne elementy polityki odpadowej, natomiast samorządy, co pokazują przykłady okolicznych gmin, mają bardzo różne stawki, tak? Czy okolicznych miast, tak? Bo to trudno się porównywać do gmin wiejskich, tak?
Mhm.
Miasta mają bardzo zróżnicowane stawki i wcale nie są one takie wysokie, jak burmistrz chciał mieszkańcom te trzydzieści złotych pięćdziesiąt groszy narzucić. Tutaj no, niestety odbija się nam czkawką to, że poszedł na wojnę z gminą Dębica, czyli większościowym udziałowcem spółki P G O, oferując wzięte z kosmosu stawki za kursy M K S-u, to nie dziwię się, że i pewnie spółka się odwdzięczyła pięknym za, za nadobne. Tak? No to jest żniwo właśnie nieodpowiedzialnych negocjacji transportowych.
W związku z sytuacją epidemiologiczną w kraju na sesję nadzwyczajną nie mogła wejść publiczność. Były zachowane środki ostrożności, radni siedzieli od siebie w odległości metra. Obrady można było oglądać przez internet.